Kotlety schabowe to danie, którego nie trzeba przedstawiać żadnemu Polakowi. Klasyczny niedzielny obiad może jednak zyskać zupełnie inny wymiar, o ile w tradycyjnym wykonaniu zastosujemy dawny trik pań domu. To niesamowite, jak wtedy smakuje. Kotlety schabowe to jedno z nielicznych dań, które uwielbiane jest przez prawie wszystkich. Nawet największym niejadkom trudno mu się oprzeć, ale niektórym może wydawać się nudna. Zastosowanie tego przepisu pozwoli nieco odświeżyć tę znaną formułę. Kotlety schabowe po staremu. Kotlety schabowe kuszą swoją apetyczną panierką. Powinna być chrupiąca i złocista, wtedy właśnie jest najlepsza. I to właśnie tutaj smakosze mają szansę na urozmaicenie tego tradycyjnego dania, bowiem w jednej ze starych książek kucharskich możemy znaleźć nietypowy sposób na jej przygotowanie. Dzięki zastosowaniu ubitych białek jaj, jest ona lżejsza i jednocześnie jeszcze bardziej chrupiąca. To niesamowite, jak jeden składnik może wpłynąć na całe danie. Aby przygotować idealne kotlety schabowe potrzebujemy 1 kg schabu, 1/4 l wody, 2 żółtka, 25 dekagramów mąki, 2 łyżki oleju oraz 2 białka ubite na pianę. Dalszy ciąg tekstu pod galerią. Przepis ten pozwoli Ci odświeżyć danie. Początek przepisu jest taki sam jak zawsze. Mięso pokrój na kotlety, rozbij je i posól. Następnie zabierz się za przygotowywanie ciasta do panierki. Wodę oraz żółtka rozbij i wymieszaj, dodaj olej i mąkę. Ponownie wymieszaj całość i zwróć szczególną uwagę na to, aby nie pozostawić w cieście grudek. Teraz możesz ubić 2 białka na sztywną pianę i dodać do gotowego ciasta, delikatnie łącząc składniki. Najtrudniejsze już za tobą. Dzisiaj grzeje, 1. Odkryto, co łączy niemal wszystkie zmarłe ofiary koronawirusa we Włoszech.
Wyniki są niepokojące. 2. Ile Polaków zachoruje na COVID-19? Ilu z nas może umrzeć? Minister zdrowia podał liczby. Niedzielny obiad gotowy. Kotlety schabowe są już praktycznie gotowe. Jedyne co trzeba jeszcze zrobić, to je usmażyć. Rozbite mięso zanurzaj w przygotowanym cieście i od razu kładź na patelni, pamiętając, że tłuszcz musi być mocno rozgrzany. Koniecznie użyj do tego smalcu, kotlety schabowe będą wtedy jeszcze smaczniejsze. Na początku podsmaż je na dużym ogniu, a potem zmniejsz płomień i jeszcze przez chwilę je tam zostaw, aby mieć pewność, że nie będą surowe. Efekt, jaki otrzymasz, zwali z nóg całą rodzinę. Panierka na kotletach jest obłędna i niesamowicie chrupiąca. Smacznego! Najlepsze newsy dnia, źródło, beszamel. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.